Krzysztofory. Studio Kultury Krakowa.
Nazywam się Aya Al Azab, a to jest podcast Błękitny Kraków, czyli bujające historie. Zanim przejdę do pierwszej historii, a raczej bohatera, z którego perspektywy historię poznamy, kilka zdań wstępu. Dlaczego taki temat, co on w sobie kryje i czego się możecie spodziewać po tych bujających historiach. Zatem wspólnie będziemy odkrywać historię krakowskiego jazzu i bluesa, muzyki z pogranicza tych gatunków. Nierzadko będę starała się zrekonstruować przebieg zdarzeń. Będziemy także wspólnie spacerować po ulicach Krakowa poprzez wspomnienia z miejsc, gdzie grało się, a może wciąż gra bujającą muzykę. Spróbujemy dowiedzieć się, dlaczego akurat w Krakowie grało się najwięcej jazzu, dlaczego miasto sprzyja działaniom twórczym, co czyniło Kraków kolebką muzyki i sztuki, a może jak to się robiło, by muzyka była na pierwszym planie. Czasem Kraków będzie stanowił tło do wspomnień i opowieści muzycznych. Osią tych historii będą subiektywne wspomnienia konkretnych postaci. Każdy odcinek poświęcony będzie jednemu bohaterowi, który albo pochodzi z Krakowa, albo mieszkał w Krakowie, albo tworzył lub grywał i ma zachowane w pamięci obrazy, dźwięki z naszego miasta. Czy będziemy wspólnie próbowali stworzyć jedną tylko historię muzyki Krakowa? No oczywiście na pewno nie. Każda narracja lub życiorys zawierają odrębne historie i odrębne spojrzenia na ten temat. Chciałabym także, żeby te historie, tak jak ma w założeniu Muzeum Krakowa, przeplatały w sobie przeszłość i teraźniejszość. Zatem wsłuchamy się w opowieści ludzi związanych z jazzem czy bluesem, którzy mieli do czynienia z Krakowem coś, <laughs> tworzyli tu, grali lub stanowili cząstkę błękitnej historii, tej dalekiej i bliższej. Natomiast historia niekiedy stanie się punktem wyjścia, by porozmawiać o teraźniejszości lub wpływie tradycji na przyszłość błękitnej muzyki w Krakowie. Bohaterami będą najczęściej muzycy, ale nie tylko. Forma podcastu będzie także różnorodna, bo raz to ja spróbuję opowiedzieć historię postaci w kontekście krakowskim, posilając się oczywiście wspomnieniami, wywiadami czy książkami, ale chyba najciekawsze, myślę, będą jednak spotkania i rozmowy. I one też pojawiać się będą w ramach tego programu. Mam nadzieję, że uda nam się odkryć nieznane elementy, choć przecież już tak dobrze opisanej historii Krakowa z perspektywy muzyki swingowej, bujającej, bluesowej. Mam też ukryty cel tego podcastu, który oczywiście już wyjawiam. Chciałabym, żeby opowieść o tym, co było, zainspirowała do działania i tworzenia. Nie ma co zakopywać tradycji, może ona stać się punktem odniesienia dla przyszłości i w to wierzę. Nie dowiemy się, jak nie spróbujemy, zatem zacznijmy od pierwszej postaci. Pierwszy odcinek podcastu Błękitny Kraków, czyli bujające historie, zdecydowałam się poświęcić Przemkowi Dyakowskiemu. Dlaczego? Powodów jest kilka. Przede wszystkim Przemek Dyakowski pochodzi z Krakowa, mieszkał tu, grał, słuchał i obserwował. Drugim powodem jest jego ciekawy przypadek, a mianowicie Przemek Dyakowski mocno osadził się jako młody chłopak w środowisku krakowskim, zwłaszcza w piwnicy pod Baranami. Można powiedzieć, że należał do rodziny piwnicy. I gdy zaczął już działać zawodowo, wszystko zaczęło się układać ku solidnej karierze w Krakowie, wyjechał do Gdyni. I to tam, ale i w całym Trójmieście organizował życie muzyczne, zrzeszał i integrował środowisko jazzowe. Jest saksofonistą jazzowym, ale jego działalność rozszerzała się także na animację kultury. Był także prezenterem radiowym w Radio Puls i konferencjerem, prowadził masę koncertów. Jest inicjatorem powstania Sax Klubu, jazzowych koncertów i jam session w Cyganerii. Był współtwórcą klubu Ucho. Zainicjował ogólnopolski konkurs młodych zespołów bluesowych i jazzowych w Gdyni, a także zaduszek jazzowych w kościele Franciszkanów w Gdyni. Tu oczywiście warto podkreślić, że zaduszek stworzonych w Krakowie, które później rozlały się na cały kraj.
Dyakowski jako Krakus przywiózł zaduszki, w pewnym sensie tradycję znaną z Krakowa i zainicjował ją w Gdyni po wielu latach. Przez kilkadziesiąt lat był członkiem długowiecznego zespołu Rama 111, z którym zwiedził świat, co w latach 70. i 80. było przecież rzadkością i dla większości społeczeństwa polskiego nieosiągalne. W ramach tego zespołu współpracował z Ireną Santor, Marianną Wróblewską, koncertował z Grażyną Łobaszewską, Tadeuszem Chyłą i Markiem Tarnowskim. Grał i nagrywał z wieloma muzykami, później także z Leszkiem Możdżerem, Sławkiem Jaskółkę, Piotrem Lemańczykiem, a także był częścią supergrupy Jerzego Dudusia Matuszkiewicza Swing All Stars, u boku chociażby Wojtka Karolaka. Założył później zespół Take It Easy, z którym niemal do dziś występuje i nagrywa. Między innymi ostatnio, co myślę warto wspomnieć, ukazała się świetna płyta Ludmiła z piosenkami śpiewanymi piosenkami znanymi z wykonań genialnej, co prawda przedwcześnie zmarłej, bo w wieku 22 lat wokalistki Ludmiły Jakubczak, a śpiewane na płycie Dyakowskiego przez Joannę Kniter. Na płycie Ludmiła zabrzmiały dobrze znane utwory zagrane właśnie w takim duchu swingu. W 2007 roku zdecydował się za namową Leszka Możdżera nagrać i wydać w pełni, dopiero w 2007 roku w pełni autorski album Melisa przy współpracy właśnie Możdżera i Sławka Jaskółkę. Dyakowskiego nie ominęła, mimo osadzenia się w tradycyjnym jazzie, ciekawość sceną jazzową. Grał z jego przedstawicielami, a także koncertował z mocno alternatywnym zespołem Chlupot Mózgu. To tylko oczywiście skrót jego osiągnięć i życiorysu, bo tego było ogromnie dużo, ale co ważne, stał się żywą legendą. Można pokusić się o hipotezę, że cząstka Krakowa ukształtowała jazzowe środowisko w Gdyni. Zatem zostawmy Trójmiasto, cofnijmy się do okresu krakowskiego by sprawdzić, co mógł z tego miasta Dyakowski odziedziczyć. Przytoczone fragmenty wypowiedzi pochodzą z genialnej książki wywiadu rzeki Kamila Wicika, którą serdecznie polecam, czyli Saks Klub pana Dyakowskiego. Przemek Dyakowski urodził się 1 czerwca 1935 roku w Krakowie. Mieszkał z rodziną w Pszczynie, w Zakopanem, w Kuźnicach. Miał być w ogóle skoczkiem narciarskim. Później wyjechał do Katowic, wtedy Stalinogrodu, by rozpocząć edukację w liceum technikum sportowym, bo w ogóle Dyakowski to taki urodzony sportowiec. Do Krakowa powrócił po 12 latach w 1957 roku. I jak wspomina w ogóle aurę Krakowa tamtych czasów? Wtedy miasto, cytuję, utrzymało swoje przedwojenne tradycje. Kwitło życie kulturalne, spotykano się w kawiarniach, które zazwyczaj były przepełnione. I to nie tylko wieczorami. Zwyczajem krakowskim w dzień chodziło się do knajpy, by przy kawie poczytać gazetę. Ludzie elegancko się nosili. Czuło się ducha bohemy. Z drugiej zaś strony zabytkowy Kraków dowodził beznadziei tamtego ustroju. Zszarzał. Władze nie dbały o renowację obdrapanych kamienic. Zainwestowało to za to w budowę pobliskiej Nowej Huty wzorcowego socjalistycznego miasta, które miało upokorzyć inteligencki, opozycyjny wobec komunistów Kraków. Dlaczego w ogóle Dyakowski powrócił do Krakowa? Jak wspomina, Kraków był po prostu moim miastem. Czułem się z nim związany, tam się urodziłem, tam dorastałem. Mój powrót był czymś naturalnym i oczywistym. W Krakowie mieszkało sporo krewnych Dyakowskiego, których odwiedzał kilka razy w roku od czasu wyjazdu do Zakopanego. Także u jednej z ciotek zatrzymał się i zamieszkał w czasie studiów i okresu młodzieńczego, kiedy to właśnie już powrócił i zatrzymał się na stałe, zamieszkał w Krakowie. A że ciocia mieszkała przy placu na Groblach 3, to miał w zasięgu krótkiego spaceru do życia towarzyskiego i muzycznego Krakowa. Miejsce to w pewnym sensie, czyli mieszkanie ciotki, zdecydowało o jego przyjaźni z Piotrem Skrzyneckim i później także rodziną Piwnicy pod Baranami. Bo właśnie Piotr Skrzynecki pomieszkiwał przed Dyakowskim w tym samym pokoju, ponieważ córką ciotki Jadwigi Skąpskiej, ciotki Dyakowskiego, była Lalka Skąpska, koleżanka ze studiów właśnie Piotra Skrzyneckiego. On przeniósł się naprzeciwko do drugiej kamienicy, więc byli z Dyakowskim sąsiadami.
To właśnie Skrzynecki zaprosił Przemka do piwnicy pod Baranami, ale zadebiutował Przemek Dyakowski wcześniej w innym klubie. I jak wspomina, od pierwszych dni w Krakowie zacząłem chodzić do klubu Nawojka, gdzie grałem w amatorskiej kapeli na akordeonie. Graliśmy na dancingach dla studentów standardy muzyki jazzowej i rozrywkowej. Sprawy potoczyły się błyskawicznie. Po 2, może 3 tygodniach trafiłem do piwnicy pod Baranami. To właśnie wtedy Skrzynecki zaproponował Dyakowskiemu, aby z kolegami, z którymi grał w klubie Nawojka, założył w piwnicy zespół jazzu tradycyjnego. Porzuciłem akordeon, jak wspomina, jak okazało się na stałe, i usiadłem za pianinem. Dziś się śmieję, że wtedy ogłuszaliśmy publiczność przed kabaretami. Oczywiście te słowa to wynik normalnej dla <laughs> Dyakowskiego skromności, proszę mi wierzyć. Prawda była taka, że zespół po prostu grał w tym pierwszym rozgardiaszu, gdy publiczność wchodziła do piwnicy i zamawiała napoje przed głównymi występami, ale poziom wykonawczy był przyzwoity. A jak wspomina Dyakowski słynne postacie. O Wiesławie Dymnym mówi, że był człowiekiem szalenie uzdolnionym. Niektórzy nazywali go małym Leonardem da Vinci, gdyż był artystą, cytuję, totalnym i wszechstronnym. Malował, rysował. W latach 60. założył zespół rock'n'rollowy Szwagry, którym kierował i dla którego pisał teksty. Ale to właśnie najbardziej zapamiętane były jego kreacje kabaretowe. W piwnicy między innymi prześmiesznie i brawurowo parodiował Władysława Gomułkę, jak wspomina Dyakowski. Wystarczyło, że Dymny pojawił się na scenie w drucianych okularach i głosem podobnym do Gomułki mówił: „Dzień dobry, mam na imię Wiesław”, a publiczność wybuchała śmiechem. Ale wróćmy do muzyki. To właśnie Dyakowski odkrył Ewę Demarczyk i polecił ją Piotrowi Skrzyneckiemu. A jak miał się w ogóle jazz w piwnicy? Koncerty uzupełniały kabarety, jak przyznaje Dyakowski. Jazz był namiastką zachodu w szarej komunie. Mój kontakt z jazzem w piwnicy zaczął się od koncertów Stanisława Drążka-Kalwińskiego, multiinstrumentalisty, muzyka dziś właściwie zapomnianego, a wówczas bardzo istotnego. Staszek był postacią znaną nie tylko w Krakowie, wraz z zespołem Drążek i Pięciu występował w całej Polsce. Grał też na pierwszym festiwalu jazzowym w Sopocie w 1956 roku. Niedługo po moim dołączeniu do piwnicy, jak wspomina Dyakowski, Poznałem największych tuzów polskiego jazzu. Krzysztofa Komedę Trzcińskiego, Andrzeja Trzaskowskiego, Jana Ptaszyna Wróblewskiego, Gucia Dyląga, Andrzeja Kurylewicza, Wojtka Karolaka, Jana Byrczka i Jana Zylbera. Taki skład w jednym miejscu. Oni wszyscy w drugiej połowie lat 50. mieszkali w Krakowie. To właśnie w Krakowie powstał słynny Jazz Believers. To warto, myślę, wspomnieć, podczas zaduszek jazzowych w 1957 roku. Jak wspomina Dyakowski, Komeda, Trzaskowski i Kurylewicz bardzo się lubili. Na koncertach grali na zmianę. Za pianinem głównie siadali Krzysiek i Trzaskower. Kuryl grał głównie na melofonie, a reszta wiadomo, Ptaszyn na saksofonie, Janek Zylber na perkusji. Jazz Believers występowali po kabaretach oraz w czwartki na piwnicznych balach. Nie wszystkim ich muzyka podobała się. Byli i tacy, którzy próbowali im mówić, co mają grać. Podchodzili i zamawiali jakieś utwory, jak na dancingu. Strasznie ich to irytowało, wręcz bulwersowało. Myślę, że wiele osób nie rozumiało, jaki skarb mamy u siebie. Bywalcy piwnicy w większości nie doceniali wielkości tej ekipy. Byli to wówczas muzycy światowej klasy, przyznaje Dyakowski. Ale nie oznacza to, że nie byli doceniani powszechnie, bo jak dodaje Dyakowski, w Krakowie byli gwiazdami, idolami. Dzięki nim zrozumiałem, że jazz to więcej niż muzyka. To sposób bycia, to filozofia życia. Prowadzili ze sobą niesamowite rozmowy o świecie, o muzyce i sztuce. Przemka Dyakowskiego zawsze otaczali i otaczają wyjątkowi ludzie, a w kontekście Krakowa można rzec, że jego wspomnienia przepełnione są ikonami kultury. Z niektórymi się przyjaźnił, a niektórzy epizodycznie pojawili się na jego drodze. Gdy postanowił wrócić na ścieżkę edukacji muzycznej, to właśnie Stefan Kisielewski pomógł mu dostać się do szkoły muzycznej. Wtedy już jako dorosły trafił do jednej klasy z Januszem Muniakiem, Tadeuszem Wójcikiem, basistą, który grał potem w zespole tradycyjnym Cracovia i w kwartecie Zbigniewa Namysłowskiego, a także uczył się z Janem Kudykiem, trębaczem i liderem Jazz Band Ball Orchestra. To ważne też postacie dla krakowskiego jazzu. Wracając do Kisiela jeszcze na chwilę, Dyakowski znał się z jego rodziną. Jak wspomina, bywało, że z nim i jego żoną chadzałem na dancingi do Feniksa, na fajfy, czyli popołudniowe dancingi. Siedzieliśmy i piliśmy wódkę, ja mu tam różne bajdy opowiadałem. On był ciekawy jazzu i młodych ludzi. Myślę, że traktował to zjawisko jako pewną ciekawostkę, wyznacznik czasów. Odnosił to do swojej wrażliwości muzycznej. Bardzo ciekawe określenie. Myślę, że to potem pokazały publikacje Kisiela i chociażby Obywatel Jazz, czy jego felietony muzyczne. Dyakowski natomiast zaprzyjaźnił się z synem Stefana Kisielewskiego, Wacławem. Wacka spotkałem pierwszy raz podczas koncertu zaduszkowego w 1957 roku na Bogatkach. Nagle około 3:00 wyrósł jak spod ziemi młody, szczupły dżentelmen. Widać było, że jest to postać nastoletnia. Pojawił się w aksamitnej marynarce, w cieniutkim krawacie czarnego koloru, w długich, eleganckich czarnych spodniach i szpiczastych butach. Nosił się nonszalancko. Trochę byłem zdziwiony, że tak młody człowiek, 14-letni chyba, o tak późnych porach bywa w świecie towarzyskim. Potem regularnie widywaliśmy się w piwnicy do czasu, kiedy Kisielewscy wyjechali do Warszawy, a Wacek podjął studia w Akademii Muzycznej u profesora Drzewieckiego, najwybitniejszego pedagoga fortepianu w Polsce. Jak wiadomo, potem zrobił wielką europejską karierę, grając w duecie z Markiem Tomaszewskim, bratem Jana Trójmiejskiego, kompozytora. Co ciekawe, pierwszy saksofon Dyakowski kupił od Ryszarda Horowitza, fotografa, kiedy ten wyprzedawał swoje rzeczy przed przeprowadzką do Stanów Zjednoczonych. Dyakowski był także na słynnym koncercie Stana Getza w 1960 roku w Krakowie. Podczas tej trasy wystąpił także w Warszawie w ramach Jazz Jamboree i właśnie z tego koncertu pochodzi nagranie, które zostało potem wydane na płycie tylko w naszym kraju. Getz grał z Towarzyszeniem Polskich Muzyków Andrzeja Trzaskowskiego, Romana Dyląga i Andrzeja Dąbrowskiego. Zachęcam do posłuchania tej płyty. Warto na koniec jeszcze wspomnieć o miejscach, gdzie na przełomie lat 50. i 60. można było posłuchać jazzu poza piwnicą pod Baranami. Według Dyakowskiego było ich wiele, między innymi Dom Plastyków przy Łobzowskiej, krakowski Jazz Club przy Świętego Marka 15 i, co ważne w kontekście tego podcastu i miejsca naszego studia kultury, w Galerii Krzysztofory.
W krakowskim Jazz Clubie odbyło się także podwójne wesele Komedów i Trzaskowskich. Klub przy Świętego Marka 15 został potem przekształcony w słynny klub Helikon. Powstanie tego klubu niejako spowodowało przeniesienie części środowiska z klubu pod Jaszczurami, który to klub nie tylko zrzeszał środowiska jazzowe, tam też były koncerty innej muzyki, nie tylko jazzowej, ale także rozrywkowej. I właśnie do nowo powstałego Helikona środowisko jazzowe się przeniosło, klubu, którego założycielem był Jan Byrczek, kontrabasista grający w zespołach m.in. Królewicza i Komedy. Przemek Dyakowski w Krakowie poznał swoją przyszłą żonę Ludmiłę, zwaną Lubą. Pochodziła ona z Gdyni, do Krakowa przyjechała na studia i to właśnie za nią, gdy ta dostała pracę w rodzinnym mieście, wyjechał, zostawiając Kraków. Ale tak sobie myślę, że tym samym dając ogromną szansę Gdyni i tamtejszej scenie jazzowej. Historia pokazała, że dla Trójmiasta była to decyzja najlepsza z możliwych. Pianista Andrzej Nowak w książce Krakowski Jazz Club Helikon napisał o wyjeździe Dyakowskiego, że był to niewybaczalny błąd. Natomiast Adam Makowicz powiedział, Przemek był już uznanym w Krakowie saksofonistą. Grał w piwnicy pod Baranami, na zaduszkach jazzowych, na dżemach. Było to wtedy duże nazwisko. Zatem decyzja o wyjeździe była dosyć odważna, ale do odważnych świat należy i historia Przemka Dyakowskiego pokazała, że może była to decyzja właściwa, choć może nie dla krakowskiego jazzu. Choć Przemek Dyakowski często wracał do Krakowa i koncertował i spotykał się ze znajomymi, więc tego Krakowa nie porzucił ostatecznie. Ostatnio spotkałam się z Przemkiem Dyakowskim. Rozmawialiśmy ponad 3 godziny w jego mieszkaniu w Gdyni. Co mnie miło zaskoczyło, nieraz wracał wspomnieniami do czasów krakowskich. Mówił o Krakowie ciepło, wspominając czasy piwnicy, kilku dobowych spotkań z przyjaciółmi, mieszkania u ciotki, wchodzenia przez okno do znajomych, co było powszechną praktyką, a także przesiadywanie w Helikonie, klubie dziennikarzy pod Gruszką, uczestniczenie w słynnych zaduszkach jazzowych czy koncercie właśnie wspomnianego Stana Getza w 1960 roku. Większość życia spędził w Gdyni, jednak mam wrażenie, że ukształtował go Kraków, gdy po raz pierwszy Zadzwoniłam do niego, by się umówić na wywiad i powiedziałam, że przyjadę do Gdyni z Krakowa, to od razu zaczął wspominać. Głos zmienił mu się jeszcze bardziej w sympatyczny. Postać Przemka Dyakowskiego udowadnia, jak lata młodzieńcze, pierwsze lata dorosłości kształtują muzyka, ale i po prostu człowieka. Historia jego życia pokazuje, myślę, jak bardzo Kraków był intensywnym w życie artystyczne i towarzyskie miastem i jak bardzo mógł mieć wpływ na kształtowanie się innych środowisk jazzowych w kraju.